Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku Tysiąca Piw i Napraw. Odcinek troszeczkę inny niż zwykle, bo w tym odcinku nie będziemy zajmować się taką stricte motoryzacją, jaką ogarniamy w każdym odcinku na tym kanale. Natomiast od tej motoryzacji jakby nie odbiegniemy zbyt daleko, bo tym razem zajmiemy się piłą łańcuchową, która w bardzo dużym stopniu przykuła Waszą uwagę w jednym z shortsów, które udostępniłem nie tak dawno na swoim kanale. Gdzieś tam pewnie jak dobrze poszperacie, możecie sobie go znaleźć. A chodzi tutaj o pewną piłę łańcuchową, która została wybudowana, zbudowana z silnika od W S K sto dwadzieścia pięć. I temat <laughs> taki naprawdę niespotykany, po prostu stworzył ją człowiek jeszcze za czasów P R L, kiedy takich narzędzi nie można było sobie po prostu kupić w sklepie. Po prostu wykombinował sobie, jak ją zrobić, użył do tego silnika od zwykłej W S K trójki i twierdzi, że przez wiele, wiele lat służyła mu ta piła do cięcia drewna. I ja trafiłem ją miesiąc temu, powiedzmy, u niego. Dał mi ją za darmo, powiedział, że to już mu nie jest potrzebne, on już z niej nie będzie korzystał, no bo wiadomo, już w dzisiejszych czasach może kupić sobie zwykłą, normalną Husqvarnę, Stihla, cokolwiek innego, a ta piła po prostu leżała mu niepotrzebna. Ja postanowiłem, że uruchomię tą piłę, założę jej prowadnicę, założę jej łańcuch i spróbujemy chyba z nią ściąć jakieś drzewo. Także w tej chwili otwierajcie browary i lecimy z odcinkiem. No dobra, na początek, na spokojnie ogarnijcie, obejrzyjcie sobie, jak to urządzenie w ogóle wygląda, jak to jest zrobione, jak ten człowiek wykombinował sobie, że to działa i jemu tam, znaczy działa, działało, jemu przez wiele, wiele lat służyło. W tej chwili ona jest niesprawna, na szczęście silnik się kręci, więc na pewno podejmę próbę <laughs> zapalenia tej piły, ale zanim to zrobię, po prostu potrzebuję ją przeczyścić, potrzebuję pewnie zajrzeć do zapłonu, wyczyścić gaźnik, no, sprawdzić, jaka jest tam gładź w cylindrze. Troszeczkę czasu będę musiał jej poświęcić, ale najpierw zobaczcie sobie sami, jak to jest zrobione. Słuchajcie, no to tak, silnik W S K sto dwadzieścia pięć, taka już bym powiedział, że bardzo schyłkowa, bo ma aluminiowy cylinder, yy, i te cylindry szły chyba w osiemdziesiątym piątym roku jedynie, może jeszcze w osiemdziesiątym czwartym się pojawiały. Natomiast wychodzi na to, że jest to już jeden z ostatnich silników, taki z ostatnich W S-ek, wykorzystany właśnie do tej piły. Tutaj zrobiona jest taka rękojeść, e, wykonana nie wiem z czego. To jest jakaś taka rurka, ale jest bardzo twarda. Tutaj zobaczcie, przymocowana. Z drugiej strony również przymocowana tutaj do, do karteru. Jeszcze wiecie, specjalnie tej piły nie myłem, żebyście sobie mogli ją zobaczyć w stanie takim faktycznym, jakim ja ją znalazłem. E, także tak, tutaj jest przymocowana do karteru. Zwróćcie sobie uwagę, że tutaj mamy oryginalne koło zapłon-, zamachowe, normalne magneto, do którego przykręcony jest taki hmm, talerz, który służył do, służył jako szarpak. Tutaj po prostu zaczepiało się, e, linkę, sznurek jakiś, pewnie jakoś zakończony z jakimś wałeczkiem, nawijało się go i poprzez silne dynamiczne szarpnięcie uruchamiało się tą piłę. <laughs> Także sądząc, y, po tym, jak działały W S-ki trójki, jak były sprawne, to pewnie musiał się sporo nanawijać tego sznurka i naszarpać, zanim ta piła uruchomiła się. Ale dobra, jakieś jest to rozwiązanie i to działało, to na pewno. Y, nie wiem, czy w tym przypadku będę się bawił w to, żeby nawijać jej sznurek i ją szarpać. Może spróbuję się tak pobawić, natomiast jeżeli nie bardzo będzie ona chętna do odpalania, to po prostu zdejmę sobie to i będę wiertarką sobie rozkręcał tutaj, ym, magneto do takiej prędkości, aby ten silnik zapalił. Lecąc dalej, zobaczcie, no tutaj co prawda świecy zapłonowej nie było. Yy, świeca zapłonowa gdzieś tam kiedyś mu się pewnie do czegoś przydała, ale to spoko, to nie problem. Tutaj mamy, e, przewód, fajka, e, tutaj powiedzmy spoko. <laughs> Tutaj mamy jakiś, e, zb-, taki prowizoryczny zbiornik paliwa z jakiegoś opakowania, nie wiem, po Viagrze. Tutaj normalnie wlewało się paliwo. Zobaczcie, tam jest, e, spływ do gaźnika, do komory pływakowej. O, tutaj tym wężykiem sobie zapierdzielało. Gaźnik z króćcem, jest normalna W S K trójka, tutaj jakby żadnych udziwnień nie ma, ale <laughs> ogarnijcie sobie, z czego jest zrobiony filtr powietrza. Filtr powietrza to jest po prostu jakaś konserwa, nie wiem, konserwa turystyczna czy coś, ale puszka już tak zardzewiała, że nie jesteśmy w stanie rozczytać, ogarnąć, od czego to była puszka, ale służyła tutaj jako filtr powietrza. Zobaczcie, jak podziurkowana. Zobaczcie, jak tutaj wszystko jest fajnie zmontowane. Tutaj jest złapane wszystko na opaskę. Tutaj płaskownik i uchwyt, który trzyma, e, zbiornik paliwa w tej pile. Wszystko jest przymocowane. E, także, no, pomysłowo, pomysłowo. No i tak, lecąc dalej, zobaczcie sobie w tym miejscu mamy oczywiście linkę gazu, która została skrócona i podłączona jest do rolgazu od W F M-ki. Rolgaz taki, e, o takiej fakturze, o takim żebrowaniu pochodził z W F M-ek z lat tam pięćdziesiątych, sześćdziesiątych. On jest tutaj też na jakiejś takiej rurce, która też jest tam przykręcona i to, i to działa. Tutaj normalnie gazu można dodawać. E, spójrzcie też, że aby jakby obniżyć wagę tego całego urządzenia, gość wyrąbał w ogóle całą skrzynię biegów. Tutaj jest przecież komora, w której pracować powinna skrzynia biegów. On to po prostu odciął, wyrąbał tą, wywalił tą całą skrzynię, tak żeby ta piła była lżejsza. Chociaż naprawdę, uwierzcie mi, ona jest dosyć ciężka. To nie jest takie lekkie jak dzisiejsze sklepowe piły, więc podejrzewam, że praca, praca tym jest też, hmm, no, ciężka.
I tak, z ciekawych rzeczy, które jeszcze tutaj zauważyłem. Tutaj mamy w ogóle pstryczek elektryczek do wyłączania tej piły. Zwróćcie uwagę. Pyk, pyk. Tutaj i z tej strony do tego pstryczka elektryczka jest, czy był może bardziej, o, przymocowany ten kabel. To jest jakby gaszenie piły, tak? Też na pewno sobie to uruchomimy, bo ja chciałbym, żeby ona działała tak, jak działała dawniej. Z wału korbowego została przeniesiony napęd na łańcuch. E, łańcucha i prowadnicy samej nie mam, ale to nie jest problem, ja sobie to dokupię. Mm, tutaj widzicie, wszystko się kręci. Wystarczy tylko dobrać odpowiedni łańcuch do tego, do tej zębatki, która tutaj jest, nazwijmy to tak. E, kupić prowadnicę, no i tutaj sobie wszystko przymocować, tędy puścić łańcuch. Na pewno będę szukał czegoś, ale na początku chcę się skupić, żeby ją po prostu uruchomić, <laughs> żeby to działało. E, także tak, tutaj mamy jeszcze poprowadzony wydech, jest e, kawałek urżniętego kolanka, tutaj jest zaciśnięte to kolanko. Takie zmiażdżone nieco. W ten sposób to wygląda. Tutaj jeszcze dodatkowo są przedłużone śruby do tego uchwytu, bo tutaj jest taka stalowa, gruba, naprawdę gruba blacha. Taka, no, to jest jakaś chyba dwójka. Tak na oko patrząc, półtorówka, dwójka, bardziej dwójka chyba. E, wzmocnienie. W tej chwili przydałoby się tak, żebym sobie tutaj zdjął gaźnik. Potrzebuję go na pewno umyć, zobaczyć, jak on tam wygląda w środku. Potrzebuję też zajrzeć sobie do tego zapłonu, e, bo iskry z tego co wiem, kojarzę, to nie ma, bo już tutaj sprawdzałem, czy, czy jakaś iskra przeskoczy wkładając świecę. Natomiast nie przeskakuje, pewnie kwestia tam przeczyszczenia jakichś platynek, zmierzenia cewki, czy w ogóle jest w porządku. I będziemy się bawić, także pijcie sobie dalej browar, ja też jeszcze browar mam i działamy dalej. Ja biorę się teraz za gaźnik, za zapłon i widzimy się niedługo. Dobra, działam sobie już trochę z naszą piłą. Zobaczcie sobie, jak wygląda w środku. Gaźnik, e, powiem wam tak, gaźnik już sobie tam otworzyłem, on jest super czysty w środku. To, że jest upierdolony po zewnętrznej, to nic, naprawdę, ale w środku jest mega czysty, nic mu tam nie dolega, jest w porządku. Teraz otworzyłem sobie zapłon i zobaczcie, jak wygląda tutaj z tej strony sprawa. Tutaj macie tak. Wszystkich cewek jest pozbawiony, wszystkich, które są niepotrzebne, czyli cewki ładowania, dwóch cewek świetlnych. Została tylko cewka zapłonowa i przerywacz. Koło magnesowe wygląda w ten sposób. Krzywka jest tutaj już dosyć mocno skorodowana. Ja sobie ją zaraz oczyszczę na, na szczocie obrotowej.
I tutaj co? Mamy cewkę zapłonową, cewka już też troszeczkę oczyszczona. Przerywacz, platynki nasze muszę też się im przyjrzeć, bo tutaj na pewno styku nie ma, nie ma przejścia. Przeczyszczę tutaj platynki, ustawię przerwę. Ustawię sobie tutaj wyprzedzenie zapłonu. No i co? Kurde, spróbuję nalać jej paliwa, spróbujemy ją odpalić, może na razie z wiertarki. Zdjąłem tutaj właśnie ten, ten szarpak, powiedzmy, taki niekompletny. Nie będę go na razie zakładał, po prostu spróbuję ją z wiertarki uruchomić. Jeżeli się okaże, że ta piła będzie ładnie zapalała, to wtedy może i zamontuję ten szarpak i, i jakoś tak tradycyjną metodą będę ten silnik kręcił, ale jak na razie zajmuję się tym. Dobrze jest, iskrę już mamy, także jesteśmy coraz bliżej odpalenia. Zobaczcie sami. Zgaszę światło, żeby było trochę lepiej widać. I ogarnijcie. Gitara, ciśniemy dalej. Tutaj mam już zrobioną mieszankę. Zrobiłem sobie trochę benzyny z olejem. Wiadomo, mieszankę lejemy. No i co? Za chwilę będziemy próbowali odpalić. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Iskrę już mamy. Jeżeli gaźnik nam się nie podda, to będzie super. To myślę, że nasza piła powinna zadziałać. Dobra, sosik już wlany. Elegancko. Tutaj sobie zamkniemy. O kurwa, leje się. Ajajajajajaj. Może się przywiesił pływak. Miałem rację? Tak. Dobra, git. To tylko pływak się przywiesił. Dobra. Próbujemy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, jak widzicie, pierwszy zbiornik paliwa już wypalony. Piła odpala naprawdę bardzo ładnie, więc sądzę, że y, będzie można ją sobie normalnie nawijać z szarpaka i odpalać. Y, teraz robię jeszcze troszeczkę paliwa, jeszcze na chwilę ją odpalę, bo piła wkręca mi się na jakieś dziwne obroty, takie wiecie, szalone. Y, I nie wiem, czy to nie była tak przypadkiem wina filtra. Zdjąłem teraz filtr. Zobaczcie, co się dzieje w środku.
No w filtrze jest pełno syfu i tak mi się wydaje, że ona może miała problemy z oddychaniem, dlatego na razie odpalę ją bez filtra, yy, wlewam paliwo, zakręcę wiertareczką i zobaczymy. Tutaj jeszcze mała awaria oczywiście jak układu paliwowego, w sensie pękł mi wężyk stary, musiałem sobie teraz zrobić nowy, ale kurde, muszę wam powiedzieć, że naprawdę zadziwia mnie pomysłowość człowieka, który to stworzył. <laughs> Tutaj na początku nie wiedziałem dokładnie, z czego jest zrobiona rurka tutaj w środku, w tym zbiorniczku, a okazuje się, że jest to po prostu wentyl z dętki wycięty, tutaj ładnie skręcony, w środku oczywiście rurka <laughs> przelewowa paliwa, także <laughs> za chwilę montuję sobie tutaj z powrotem zbiornik z nowym przewodem i co? Mam nadzieję, że będziemy za chwilę znowu odpalać. Dobra, podejście numer dwa. W tym momencie mamy wymieniony już przewodzik paliwowy. Mam w tej chwili zdjęty ten prowizoryczny taki filtr yy, powietrza i co? Biorę mój rozrusznik, kręcimy, zobaczymy, może już teraz będzie dobrze. Uff. No niestety, chyba jeszcze trochę nad tą piłą będę musiał popracować. Ona najwidoczniej gdzieś łapie jeszcze lewe powietrze, bo obroty, które ma, są naprawdę jakieś szalone i reakcji na gaz jakby praktycznie nie ma. Yy... Zapłon jest, wiecie, zapłon jest w porządku ustawiony, no bo ona odpala tak jakby z pół obrotu, więc tutaj chyba nie ma się czego czepiać. Myślę, że może mieć przedmuchy na cylindrze, może tam po prostu pierścienie już no, nie są takie, jak być powinny. Może tam po prostu jest porysowany ten cylinder i gdzieś jakieś przedmuchy ten silnik łapie, dlatego mm, jakoś będę musiał sobie jeszcze do tego zajrzeć, yy, trochę przy tym podziałać, ale to, co będzie dalej działo się z tym silnikiem, co będzie się działo z tą piłą, zobaczycie sobie w następnym odcinku. Yy, Na pewno do następnego odcinka już przygotuję się na tyle, że <clears throat> kupię oczywiście łańcuch, zamontujemy tą prowadnicę, no i może w końcu uda się tą piłą coś ściąć. Dlatego w tej chwili żegnam się z wami, dopijajcie browary i zapraszam was do oglądania następnego odcinka. Oczywiście, jeżeli odcinek wam się spodobał, zasubskrybujcie, kliknijcie sobie tam łapkę w górę, yy, napiszcie sobie jakiś komentarz, sobie, mi, będzie mi bardzo miło. Także w tej chwili trzymajcie się i na razie.